Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi polską granicę przekroczyło ponad 3 miliony 200 tysięcy uchodźców z Ukrainy. 21 maja odbędzie się siódma edycja Nocnej Jazdy Ratowników. Dzienny Dom Pomocy w Jaśle zaprasza seniorów do udziału w bezpłatnych zajęciach integracyjnych. 9-letnia Liwia Gałuszka zwyciężyła pierwszą edycję jasielskich Talenciaków. Od początku rosyjskiej agresji na Ukrainę polską granicę przekroczyło ponad 3 miliony 200 tysięcy uchodźców z Ukrainy, głównie kobiet i dzieci. Ukraińcy schronienie znajdują m.in. w domach prywatnych, bursach, internatach, ośrodkach wypoczynkowych i hotelach. Przykładowo w ośrodku wypoczynkowym Jawia w Rzemieniu pomoc otrzymało około 300 uchodźców. Obecnie przebywa tam ponad 100 osób. Najmłodsze z dzieci ma 14 miesięcy.
Mamy z różnych regionów, i z Charkowa, mamy i z Kijowa, i mamy tak, nawet mieliśmy dwie osoby z Buczy, które przyjechały, czyli z różnych, o tak jak Ukrainę zobaczycie, tak z każdego regionu tutaj oni mieli miejsce.
Podróż pani Oksany z Dniepropietrowska do Polski trwała 4 dni. W Rzemieniu jest również jej siostra z małą córeczką. Mąż walczy na wojnie.
Ну, чоловік мій зараз в Збройних силах України. Він зараз під Харковом, це вже друга війна. Перша була з 14 року, і зараз вони там. Хвилюємося, переживаємо, по можливості дзвонимо. Важко, ну, треба. Треба захищати країну.
Pani Tatiana do Polski przyjechała z siostrą, kuzynką i dwójką dzieci. W Ukrainie zostali jej rodzice.
Колективу, який займається хореографією, займається вокалом, а також діти у цьому році пробували себе у режисурі, пробували себе у телебаченні. Тобто ми були на такому пікі розвитку. Колектив, через який пройшли багато сотень дітей і здобули освіту.
W ośrodku przebywa także pani Olena z Odessy. Kobieta z dwójką dzieci przekroczyła granicę na początku marca.
Прикордонники польські просто брали наших дітей і несли їх на руках, тому що вони вже не мали сил після 18 годин пішого кордону йти. Так само нас тут зустріли Ну, відчувалося, наче ти приїхала до близьких родичів. Це дійсно так. І ось 2 місяці ми тут знаходимося. Нас дійсно намагаються оберігати як можуть, дарувати якісь щасливі миті нашим дітям.
Tutaj mają oni jeszcze opiekę taką, że my znamy język, my możemy z nimi porozmawiać. Każdy przychodzi z jakimiś łzami na oczach, mają problemy. Od wczoraj siedziała z nimi do pierwszej w nocy. Akurat miasto dziewczyn było tak zaatakowane bombami i mąż jeden z nich, akurat ona dzisiaj śpiewała z dzieciakami, nie wychodził na łącze z nimi. I oczywiście była depresja, trzeba było porozmawiać, trzeba było uspokoić.
Właścicielki ośrodka, Ukrainka pani Tatiana i Polka pani Regina, pierwszych uchodźców przyjęły trzeciego dnia wojny. Nieruchomość kupiły 4 lata temu. W czerwcu miały przyjąć pierwszych wczasowiczów. Na razie odwołały wszystkie rezerwacje do połowy września.
Tak naprawdę to mam wrażenie czasem, że funkcjonujemy wbrew logice i wbrew w ogóle jakiemukolwiek wytłumaczeniu tej sytuacji, ponieważ do tej pory tak naprawdę opieramy się tylko na darach i na własnych środkach. To trwa już ponad 2 miesiące, ale w dalszym ciągu jesteśmy, funkcjonujemy, żyjemy. Ofiarność ludzi jest bardzo duża, jeśli chodzi o dary materialne. Ona była tak naprawdę bardzo intensywna na samym początku, ale pewna część osób została z nami do tej pory. I dzięki nim tak naprawdę jest nam o wiele, wiele łatwiej.
Kobiety złożyły wnioski i liczą na pomoc ze strony państwa.
Mamy złożone wnioski, oczekujemy. No, formalności u nas trwały trochę dłużej z tego względu, że ta ilość osób jest bardzo duża. W związku z tym tych pomyłek we wnioskach, wiecie Państwo, no wiadomo, to formalne sprawy w zasadzie nas trochę wstrzymały.
Świadczenie finansowe dla osoby lub podmiotu przyjmującego uchodźców wynosi 40 zł na dzień za jedną osobę. 21 maja odbędzie się kolejna edycja Nocnej Jazdy Ratowników. W tym roku będą zbierane pieniądze dla 5-letniej Mai. Dziewczynka urodziła się jako wcześniak. W wyniku niedotlenienia okołoporodowego choruje na mózgowe porażenie dziecięce.
W tym roku Nocna Jazda Ratowników pojedzie dla Mai. Maja mieszka w Potoku, ma 5 lat i urodziła się z mózgowym porażeniem dziecięcym i potrzebuje ciągłej rehabilitacji, dlatego też będziemy zbierać dla niej fundusze.
Nocna jazda ratowników organizowana jest od 7 lat. Do tej pory udało się pomóc m.in. małej Hani, strażakowi Łukaszowi oraz Olusiowi, który potrzebował operacji w USA.
To był taki impuls w 2015 roku. Samo od siebie tak przyszło. Później żeśmy postanowili z OSP Dobieszyn z prezesem Rafałem Janochą. Do tego wszedł jeszcze Marcin Mikos z portalu 112, Wojtek Tomkiewicz. No i tak powstała taka grupa zarządu Nocnej Jazdy Ratowników, która jest i trwa do dzisiaj.
Podobnie jak w latach ubiegłych, wydarzenie odbędzie się na parkingu Orlen Południe w Jedliczu. W programie będą m.in. pokazy i koncerty.
Od 12 już dzieciaki mogą przychodzić z rodzicami, mogą zobaczyć wozy strażackie, służby ratownicze, ale też będzie po prostu piknik rodzinny, taki, który po prostu wszystkich zaspokoi, zwłaszcza małe dzieci. Bardzo ciekawe będą atrakcje, między innymi będą przygotowane właśnie przez Fundację Orlen atrakcje takie jak dmuchańce, zjeżdżalnie, karuzele.
W tym roku organizatorzy spodziewają się około 200 pojazdów służb mundurowych i ratunkowych z Podkarpacia, Małopolski i Śląska. O 21:00 wszystkie pojazdy wyruszą w trasę nocnej jazdy ratowników. W Krośnie uruchomiono kolejny darmowy sklep dla uchodźców z Ukrainy. W lokalu przy ulicy Kolejowej obywatele Ukrainy mogą za darmo dostać żywność i ubrania dla dzieci i nastolatków.
Йшли випадково увиділи.
Przypadkowo?
Так, przypadkowo.
No i jakieś prezenty dla...
Так, взяли, та, подкошулек, та, банани, та. Dziękuję bardzo.
Darmowy sklep prowadzi Fundacja Wielkie Serce dla Dzieci.
Zainteresowanie jest bardzo duże, bardzo dużo rodzin się zgłasza. Jak przyjechali, wiadomo, że był czas zimy, przyjechali w zimowych rzeczach, w tym co byli po prostu, więc teraz jest taki czas zmiany garderoby, szukają właśnie lżejszych ubrań, odzieży i przede wszystkim zmiany obuwia. Dużo dzieci poszło do szkoły, do przedszkola, więc tu też są bardzo duże potrzeby.
Są zadowoleni, wdzięczni, bardzo dziękują. Miałam taką sytuację, że właśnie odwiedziła mnie mama, która jest w 7. miesiącu ciąży. Gdy uciekała, to był piąty miesiąc. Nic nie miała dla swojego przyszłego dzidziusia, więc tutaj skompletowała sobie wyprawkę, była szczęśliwa, zadowolona bardzo. Także to są takie wzruszające momenty.
Fundacja prowadzi także punkt z żywnością i odzieżą przy ulicy Franciszkańskiej. Lokal przy ulicy Kolejowej udostępniło Regionalne Centrum Kultur Pogranicza. Zespół Szkół Technicznych w Jaśle ma nowe boisko sportowe. Inwestycja kosztowała ponad 800 tysięcy złotych. Obiekt ze sztuczną nawierzchnią syntetyczną zastąpił stary o nawierzchni asfaltowej.
Raz, dwa, trzy.
Szkoła została zbudowana w roku 1975 i od 1975 roku mieliśmy tutaj boisko asfaltowe. I dopiero w tej chwili dzięki staraniom powiatu udało się to boisko zmodernizować.
Minutkę.
Świetnie się na boisku grało. No co powiedzieć, drużynę też dobrą mieliśmy, przeciwnik też był dobry. Są właśnie piłkochwyty, że piłka nie ucieka, wysoka bramka, bramki dobre są, boisko dobrze przystosowane do gry.
Prace budowlane trwały półtora roku. Inwestycja w 50% została sfinansowana ze środków programu Sportowa Polska.
Mogliśmy z udziałem środków również powiatu jasielskiego w 50% za niecałe 800 tysięcy złotych zrealizować niezwykle potrzebną inwestycję. W ubiegłym roku oddaliśmy boisko przy Zespole Szkół Usługowych i Spożywczych. Mamy jeszcze tutaj nawierzchnię asfaltową, którą możemy poprawić i udostępnić młodzieży do uprawiania sportu.
Na tak zwanych górnych boiskach ma powstać obiekt wielofunkcyjny, łącznie ze skocznią w dal i miejscem do pchnięcia kulą. Dzienny Dom Pomocy w Jaśle zaprasza seniorów do udziału w bezpłatnych zajęciach integracyjnych oraz aktywizacyjnych. Od początku roku ośrodek realizuje projekt pod nazwą Akademia 60+. Są jeszcze ostatnie wolne miejsca.
W trakcie pobytu naszym seniorom zapewniamy zajęcia zarówno integracyjne, jak i aktywizujące seniorów. Przede wszystkim, jeżeli jest kłopot z dotarciem do dziennego domu, zapewniamy transport do dziennego domu i z powrotem. Zapewniamy wyżywienie, śniadanie i obiad dwudaniowy, ubezpieczenie NNW, usługi opiekuńcze i pielęgnacyjne.
Zajęcia w Dziennym Domu Pomocy odbywają się od poniedziałku do piątku w godzinach od 7:30 do 15:30. Jedną z uczestniczek projektu jest pani Alicja.
Stałam sama w domu. Wnuki wyrosły, poszły do pracy i ja siedzę sama w domu i zaczęłam chodzić po ścianach, <laughs> jak to się brzydko mówi. A tutaj jest zajęcie, jest przyjemnie i w tej chwili nie wyobrażam sobie, że mogę tu nie przyjść.
Z oferty ośrodka korzysta także pan Kazimierz.
Mam z kim porozmawiać, na kogoś popatrzeć. Tutaj mogę się, powiedzmy, jeszcze czegoś nawet nauczyć, ponieważ wykonujemy różne rzeczy, nawet ciekawe rzeczy.
W ramach projektu Akademia 60+ ośrodek świadczy także usługi opiekuńcze w miejscu zamieszkania. Jasielski Dzienny Dom Pomocy funkcjonuje od 2018 roku. Dziewięcioletnia Liwia Gałuszka zwyciężczynią pierwszej edycji Jasielskich Talenciaków. Podczas koncertu finałowego na scenie Jasielskiego Domu Kultury wystąpiło 11 finalistów wyłonionych we wcześniejszych eliminacjach. Zaprezentowali szeroki wachlarz talentów od wokalnego przez instrumentalny po recytatorski.
Decydujący głos miała publiczność, przyznając statuetkę super talenciaka młodej gimnastyczce.
W ogóle mnie zaskoczyło, że wygrałam ten konkurs i bardzo się cieszę. No, bardzo kocham moją pasję, akrobatyka jest bardzo fajna, bardzo ją lubię i dla mnie jest super.
Pomysłodawczynią pierwszego jasielskiego talent show była Katarzyna Korona, instruktorka tańca w Jasielskim Domu Kultury.
Pomysł zrodził się w sumie przypadkiem. Pomyślałam, że fajnie byłoby zebrać grupę młodych osób, które mają przeróżne talenty w jednym koncercie, żeby mogli zaprezentować się na dużej scenie i żeby po prostu ich wypromować.
Większość z nich deklarowała, że wcale nie czuje się tym zestresowana. My jako publiczność za to mocno trzymaliśmy kciuki i przede wszystkim świetnie się bawiliśmy. A to, co najważniejsze, to rzeczywiście jest to nowa formuła, która została zaprezentowana przez Jasielski Dom Kultury, autorska formuła prezentowania talentów naszych dzieci i młodzieży.
Na scenie finalistom towarzyszyli muzycy pod kierownictwem Wojciecha Nowickiego oraz tancerze przygotowani przez Katarzynę Koronę. Zwycięstwem siatkarek Karpackiej Państwowej Uczelni w Krośnie zakończyły się finały Akademickich Mistrzostw Polski w siatkówce, które były rozgrywane w Poznaniu. Ekipa z Podkarpacia w fazie grupowej przegrała jedno spotkanie, a po drodze do złota pokonała w ćwierćfinale Wyższą Szkołę Gospodarki w Bydgoszczy. W finale krośnianki pokonały 3-0 Akademię Finansów i Biznesu Vistula w Warszawie.
Wiedzieliśmy, że dla nas sukcesem będzie tak naprawdę tylko wygranie tych mistrzostw. Udało się to z małymi problemami, no ale osiągnęliśmy cel. W meczu finałowym pokazaliśmy, kto jest najlepszą drużyną w turnieju, no i myślę, że zasłużenie sięgnęliśmy po złoto. Możemy się bardzo cieszyć. Wielkie gratulacje dla dziewczyn, bo takie turnieje są jednak męczące, kosztowały ich to dużo wysiłku, ale na koniec można się cieszyć.
Nam się pośliznęła z drużyną z Vistuli, no ale teraz pokazałyśmy, że to był przypadek i w pięknym stylu wygrałyśmy. Miałyśmy siłownię, dwa razy dziennie treningi, wszystko byłyśmy przygotowane, dużo ćwiczyłyśmy obrony, zagrywki, w każdym elemencie starałyśmy się pracować, żeby jak najlepiej się zaprezentować na tym turnieju. Bardzo fajnie, dużo nowych osób poznaliśmy, myślę, że będziemy bardzo fajnie wspominać ten turniej. My jechałyśmy po złoto głównie, więc nasz cel został spełniony.
Męska drużyna z krośnieńskiej uczelni uplasowała się w mistrzostwach na trzecim miejscu.